Słuchajcie, około godzinę temu zamknąłem Elvisoo w najgorszej celi, jaką możecie sobie tylko wyobrazić. Ta cela znajduje się w tajnej bazie Pennywise'a, czyli chyba najgorszym miejscu, jakie może tylko po prostu istnieć. Na domiar złego jeszcze zamurowałem go koblem i serio, on się stąd nawet nie chce ruszyć, bo wiem, że on się ewidentnie boi, ale to jest totalnie największa zemsta, jaką można było zrobić za jego pranka. Więc dziś mam zamiar skontrolować, co się tam dzieje, no i serio, jeżeli jesteście ciekawi, jak to po prostu wyjdzie, zostawcie koniecznie subskrypcję na tym kanale, jak i też możecie zostawić na moim drugim kanale, bo niedługo na niego wracamy. Okej, dobra, więc ja otwieram teraz te drzwi. Hops, okej, wbijamy sobie tu elegancko. I tak, ja nie wiem, czy ja powinienem teraz w sumie wziąć, może weźmy na początku potkę, żeby nie było. Weźmiemy sobie poteczkę i elegancko tutaj po prostu wejdziemy. Tak niezauważalnie jesteśmy... Okej, dobra, on nas widzi, on tu cały czas stoi i po prostu kiwa głową, żeby nic mu nie zrobić. Okej, dobra, to była teraz taka próba kontrolna, czy on tutaj nic nie kombinuje, czy on nie próbuje jakoś uciec. W ogóle chyba nie ma jakoś specjalnie tutaj dobrej drogi ucieczki, więc to jest na nasz plus. Widzicie, on nawet nie próbuje uciekać z tego miejsca, po prostu sobie tam grzecznie stoi. Okej, więc ja sobie teraz zdjąłem poteczkę i ziomki, bierzemy siekierki, wchodzimy tam i może trochę z nim byśmy popisali, tylko chyba gdzieś tutaj odłożyłem tabliczki, jak nie, no to pójdziemy po nią po prostu o tutaj na zewnątrz, jest jedna, ale sobie jej będziemy mogli używać. Okej, więc tak, wbijamy tutaj do środeczka. Czy on nie jest jakoś w tym pokoju? Okej, dobra, stańmy totalnie tak za nim. Jak się tylko obróci, będzie bardzo wystraszony. Ale poczekajmy tą chwilę i myślę, że jest warto naprawdę, bo jakby, gdybym się teraz obrócił Elvisoo, on by po prostu był przerażony. I serio, jakby musimy chwilę postać, okej. Okej, on tu stoi i się wystraszył, a jakby to jest śmieszne, więc tak, wchodzimy do niego. Ty, gościu, dokąd ty idziesz? Dokąd ty idziesz? Okej, dobra, Elvisoo, chyba się tak nie dogadamy. Może go hitnijmy tak jeden raz, to wtedy od razu jakoś zaczyna inaczej gadać. Mam chyba pomysł na najgorszego pranka, jakiego można mu zrobić. Czyli chyba wrzucić go do tej pajęczyny. Oj, oj, tego nikt nie chce tam wpaść, bo jak widzicie, tam już ktoś skończył w nie najlepszy sposób. Okej, dobra, ziomki, wziąłem niewidkę i z tego, co widziałem, Elvisoo tutaj jest. On ciągle jakoś wyczaił, że tutaj jest dobre miejsce do schowania się, więc my chyba mu pokażemy, że to nie jest do końca najlepsza miejscówka. Okej, wow, <laughs> ale on teraz musi mieć przypał, bo serio, jakby z tej pajęczyny nie da się kompletnie wyjść, to jest najgorsza pułapka, więc tak, mamy teraz go uwięzionego. Myślę, że on dzięki temu może trochę przestanie chociażby... Nie ja piłem tą potkę. To jest dziwne.
W każdym bądź razie, dobra, wchodzimy. No i zobaczmy, zobaczmy. Czy mu się to podoba? Chyba nie, on tutaj rozwalił... Oj, oj, założył zbrojkę. Widzę, że tutaj kolega szykuje się do walki, ale zostawmy mu tylko tak po prostu do wyjścia coś, okej? Więc tak, wrzucę tu dwa kobla i idziemy stąd, uciekamy. Okej, więc Elvisoo jest tam na dole, ja teraz stąd wychodzę i serio, on ma całą diaksową zbrojkę, ale z tego co wiem, on gdzieś ma tutaj spawna. No, nawet ja sobie tutaj zrobię, będzie od razu szybciej. No i tak, ziomki, czekamy jak on stąd tylko wyjdzie i serio, on chyba może teraz po prostu się poczuć jak taki mocarz, a my teraz po niego idziemy i pozbędziemy się tej zbrojki, żeby... Ty, gościu, chodź za mną. Chodź za mną, to jest rozkaz, to jest rozkaz, czas on ma za mną iść teraz. Okej? Masz za mną iść, Elvisoo, rozumiesz? Okej, chyba załapał. Więc tak, trzeba się pozbyć jego zbrojki, bo serio, nie może tak być, że on ją będzie teraz tutaj miał, serio. Tak, brzydalu? Z szacunkiem do pana. <laughs> No i teraz, ej, ej, kolego! Kolego, chyba on się gdzieś tutaj za daleko zagalopował. No, po co mu to było? Po co mu to było? Jeszcze drzwi w ogóle on miał, ale on miał dziwne itemki. Dobra, mam teraz plan. Przyjdźmy po prostu po niego. On widzę, że... Oj, Elvisoo, Elvisoo, no nie próbuj nawet. Tak? Okej, może zróbmy tak, oddajmy mu jego itemki, niech on sobie je założy, niech on sobie założy tą zbrojkę teraz. Okej, łap, łap gościu. Myślę, że będzie teraz taki podjarany. O, dostałem zbrojkę. Okej, zamknijmy drzwi i teraz, <laughs> proszę, proszę, proszę. <laughs> XD. Nie wiem czemu, ale mnie to po prostu śmieszy, że coś takiego wykombinować. <laughs> Oj, wszystkie diaksowe itemki chyba poleciały razem z Elvisoo tutaj na dno. No chyba niezbyt dobrze dla niego, ale tak. Ja teraz sobie tutaj wchodzę, elegancko zbieramy tabliczkę. Może dajmy mu 3 buteleczki właśnie tutaj na wodę, niech sobie coś pije i dajmy mu tak z 2-3 steki. Niech sobie je po prostu ma chłopak. No i tak, ja teraz może w ogóle wezmę tą wodę, bo to może ułatwić mu ucieczkę jakoś, myślę. Że gdyby on to Głupek? Okej. Głupek. Zobaczymy, kto jest. Ojej. No i zabieramy mu jego itemki, tak? Tak. Nawet... No nie, no dobra, on mnie już gra na nerwy, ja stąd wychodzę. Okej, ziomki, wpadłem na świetny plan, żeby teraz wyskoczyć tutaj Elvisowi, bo ja z tego co widziałem, on jest bardzo, bardzo chętny do ucieczki. Może nawet zostawmy mu drzwi. Zobaczmy, co on w ogóle wykombinuje. Ja serio, ja chcę mu nawet na to trochę pozwolić, żeby on poczuł się, że serio może, że on serio da radę stąd nawiać. Tylko czy serio mu to wyjdzie? Dobra. Ty, on nawiał? Cześć, Elvisoo. Cześć, no i co kombinujesz? No?
No. Ty, co on kombinuje? Co jest? Ej, gonimy gościa. Gonimy, nie... Ej, jakby... Dokąd ty lecisz? Typie, typie. On chciał na mnie jakąś pułapkę zrobić. Ewidentnie, dobra, lecimy, lecimy. Lecimy tym kanałem, tylko że... Kurde, nie, nie, pajęczyna, pajęczyna, jakoś to zbyt tego dużo tutaj dałem, ale serio, to gdyby nie, to nie, nie, no nie, gościu, proszę, daj mi wpłynąć w to miejsce, ja cię, ale ja czasu straciłem go goniąc, teraz nie, on teraz ma taką akcję, jak on dobrze się ruszał, to on może teraz naprawdę wiać mi bardzo daleko, co nie jest oczywiście korzystne. Oj, oj, chyba ktoś ma przypał. Okej, więc <laughs> ja tutaj przewidziałem wszystko. Wiedziałem, że jak to zamknę, to się nie da tego rozwalić praktycznie. Ja kopałem to przez jakieś kilka minut około, jak chciałem rozwalić właśnie tego trapdora, więc no, myślę, że tutaj gość nie ma zbyt łatwych szans na ucieczkę, więc tak, cofamy się tutaj powoli właśnie do... Wow, on nawet sam po prostu wszystko sobie najchętniej... Tak? Tak się bawimy? Tak się bawimy? No dobra, Elvisoo. No dobra. Ech, no nie mogę z gościem, po prostu nie. Dobra, nie ma typie, nie ma. Dobra, chodź. Chodź gościu, chodź tutaj gościu za mną, ja mu pokażę. Ja mu już pokażę, dobra. Nie no, bo on teraz zwiewa już tak bez sensu. Okej, dobra, mamy cię, mamy cię. Dobra, ja lecę teraz tędy. Mam chyba najlepszy plan. On sobie, niech sobie tutaj będzie. Ja idę teraz po prostu wziąć ten otwór, otworzyć, bo serio, chcę zobaczyć, co się dzieje na zewnątrz, czy cokolwiek się zmieniło, czy ktoś nie szuka właśnie tutaj Elvisa, więc lecimy. Okej, więc ziomki, ja się teraz przeszedłem trochę po Milionowicach i szczerze mówiąc, nigdzie nie widzę właściwie Elvisoo. Serio, on jakby po prostu tutaj w ogóle się nie ruszał. Serio, ja myślę, że on tutaj gdzieś będzie próbował uciec, ale no chyba za bardzo tak nie jest. Też nie widziałem, żeby ktokolwiek go szukał, więc no dosyć spoko sytuacja jak na to, że... Czekajcie, czy mi się przewidziało? Czy mi się przewidziało, czy on próbuje nawiać? Dobra, słuchajcie, ja się tutaj trochę schowam za tym budynkiem i przyjrzyjmy się temu. Okej, dobra, on gdzieś tutaj jest. Ja jestem oczywiście z wyłączonym nickiem przez konsolę serwera, więc ja mogę tutaj bez shifta nawet stać. No i dobra, gdzie on ucieka? On chyba... No on chyba nic nie ma, ale wieje totalnie. Gdzieś przed siebie, byle uciec, więc gonimy go, gonimy typa. Okej, lecimy, lecimy. On leci po jakieś itemki, losowe itemki, dobra. Ja się chowam, ja się chowam, ja się chowam, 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 szybko, szybko. Weźmiemy sobie niewidkę, żeby tutaj być jednak niewidzialnym i będziemy go śledzili. A jak tylko się pojawimy, on będzie wiedzieć, że to niedobry pomysł, żeby nawiewać. Okej, dobra. Ma jakieś tutaj itemki koblowe i tak dalej. Dobra, chyba nie widzi tych partikli, więc o tyle dobrze. No i tak, nie wiem, co właściwie powinniśmy teraz zrobić, bo serio, takie podglądanie go nie ma kompletnie sensu.
Bo to byłoby po prostu głupie. To byłoby po prostu głupie. No i tak, lecimy, lecimy sobie za Elvisoo. Zobaczmy, dokąd on pobiegnie. To jest dosyć ciekawa sprawa, bo szczerze nie mam pojęcia, dokąd on... Oho, sprytnie, sprytnie. Ale to chyba trochę nie zadziała, Elvisoo. Oj, trochę nie. Dobra, cofnijmy się. I tak, czy on tutaj rzeczywiście jeszcze będzie próbował wejść, czy co? Ej, bo jakby nie ogarniam, nie ogarniam. On się tutaj czai, jakby to wygląda, jak gdyby po prostu próbował zrobić jakąś pułapkę. On tu <laughs> biega z bambusem. Biega z bambusem, gość. Dobra, nie wiem, czy to jest dobry plan, żeby teraz tutaj podejść i po prostu go tam z powrotem spakować, ale myślałem, że on jeszcze jakoś będzie tutaj się bardziej ruszał. Okej, okej, coś się dzieje. Elvisoo się po prostu... Co? Przepraszam, ale co się tutaj odwaliło? Gość właśnie zginął na jednego hita od borówek. On w ogóle nic nie jadł. To niedobrze, ale teraz możemy wbić na dół i po prostu się na nim tutaj zemścić. Dobra, ostatni item wykopany i lecimy, lecimy na dół. Tutaj musimy ewidentnie gościowi pokazać, że no z Pennywise'em się jednak nie zadziera. No ja rozumiem, że można z każdym chcieć zadrzeć, ale z klaunem Pennywise, no to ja bym nie zadzierał, serio. Nie polecam nikomu, więc tak, on pewnie będzie próbować teraz znowu uciec, więc my może poczekajmy od razu tutaj w holu, po prostu poczekamy na niego, aż on będzie wychodził. Na pewno się zdziwi, jak nas zobaczy tutaj stojących. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Wbijamy właśnie w tym kierunku. No i tak, czy on tutaj coś kombinuje? Czy on tutaj coś kombinuje, czy nie? Dobra, wbijamy. Okej. Okej, trzeba też tak ostrożnie podchodzić. Okej. Co on kombinuje? Aha. Aha, coś tu wykombinował koleś. Okej, dobra. Chyba się tego nie spodziewasz. <laughs> Okej, gonimy go, gonimy go. Dobra, lecimy, lecimy za gościem, bo no nie wiem, on chyba myślał, że po prostu Pennywise to jest nieuzbrojony koleś, co? Dobra, bierzemy w ogóle siekierkę, bo to tak nie wypada trochę z takim lamerskim jakimś tutaj mieczykiem biegać. Okej, lecimy, lecimy. Nie możemy oczywiście mu pozwolić, żeby on sobie tutaj tak nawiał. Tu ma luźne wyjście, ale ja myślę, że jesteśmy kilka kratek dosłownie za nim. Okej, hops, no gościu, przecież ja to wykopię w sekundę. To jest chwilka dla mojego super szybkiego, ultra wypasionego kilofa. Więc tak, lecimy, lecimy. Dobra, co on tu kombinuje? On teraz ogarnia sobie jakieś jedzonko, więc tak, wbijamy tutaj sobie szybko za nim. Elegancko, elegancko, tutaj jesteśmy dosłownie o krok, o krok za. Dobra, serio, on jest na kilka hitów, więc myślę, że tutaj dogonienie go dałoby dobry rezultat, ale serio, musimy totalnie, totalnie szybko za nim tutaj biec.
Czy on się serio wrócił? On się po prostu tutaj chce wrócić? No typku. No jasne, że tak. Okej, hops, hops. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Okej, okej, dobra. I teraz jest... No serio, on coś tutaj ewidentnie kombinuje, ale chyba nie wie, że tutaj z clownem Pennywise, który no, mam normalnie miliard IQ, się nie da po prostu wygrać. No, gościu, gościu, no. Okej, lecimy, lecimy od razu. Hops. I lecimy po prostu za gościem, wyjaśniamy go i tyle w Okej, dobra, nasz cel jest znowu namierzony i serio, my jesteśmy tuż krok za nim. Możemy, myślę, że go na luzie tutaj wyjaśnić. Ja serio jestem... No, ale on się powinien chyba poddać teraz. No, halo, przecież... No dobra, lecimy za nim dalej. Nie wiem, ile to ma sensu, ale po prostu musimy gościa dogonić. On myśli, że prędzej czy później się podda, bo widzi, że ewidentnie jestem wypasiony po prostu tutaj po same zęby. No i tak, on leci właśnie w kierunku jakoś mojej willi. To w sensie, no, to nie jest willa Pennywise'a, ale to jest dosyć dobre miejsce, żeby właśnie kogoś tutaj tak podgonić, bo serio, ja tutaj doskonale znam teren. I tak, wiem, że tutaj leci na latarnię. Okej, okej, elegancko. Dobra, gościu, może byś się poddał, co? Ok, ok. Nie wiem, nie chcę go też wyjaśnić. Okej, on wyszedł z serwera. On się ewidentnie wystraszył. Może mu na chwilę odpuśćmy. Okej, dobra. Gościu tutaj znowu wrócił na serwer. Myślał, że jak minie kilka minutek, to już będzie mieć totalny luz, a tu go cała armia normalnie jakichś mobów zaatakowała. Co najlepsze, mnie chyba ani jeden mob jakimś cudem nie zaatakował, przez co jest takie wrażenie, jakby one mnie w ogóle olewały, co jest mega mocne w takim moim przypadku, więc tak, lecimy tutaj do góry. Okej, on jest gdzieś tam u szczytu po prostu willi. On próbuje jakoś tędy zwiać i kurde, ja się sam gubię w tym miejscu, nie wiem do końca, gdzie on jest, pewnie gdzieś się ukrył na shifcie, więc tak, najprostszym teraz sposobem na odnalezienie elvisoo, myślę, że jest wyjście tutaj przed willę i po prostu poczekanie, aż go jakoś tutaj zlokalizuj. Okej, dobra, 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 widzimy, widzimy cię, twój nick, lecimy do góry, lecimy do góry, gościu. On nie wie w sumie, gdzie ja jestem, bo serio, mojego niku po prostu nie widać i to jest dobra opcja, że właśnie, że mojego niku tutaj absolutnie nie widać, więc tak, wychodzimy sobie przez okienko. Okej, on jest tu piętro wyżej, jak widzicie, on się tam chowa, ale chyba nie wie, że ja tutaj mam łuk i mogę go jeszcze jakoś tak, hops, hops, może go trafić, wow! Dobra, elegancko, elegancko. O, gość jest na pewno teraz wystraszony i na tym mi właśnie najbardziej zależy, żeby go tutaj tak zastraszyć, nawet nie żeby go jakoś wyjaśnić, tylko żeby zastraszyć, żeby on po prostu myślał, że kurde, jednak z tym gościem nie mam tutaj szans w PvP i po prostu by się poddał i wrócił. Okej, dobra, lecimy na dół, lecimy za nim, od razu się rzucamy tutaj w pościg, musimy gościa oczywiście tutaj dogonić i po prostu wyjaśnić, w sensie w taki sposób, żeby wrócił do tego lochu.
Ja nie odpuszczę, choćby nie wiem co, więc tak, biegniemy. Zobaczymy w ogóle, dokąd on pobiegnie. Tak to będziemy mniej więcej znali jakąś jego strategię na uciekanie i jeżeli będziemy to dalej cisnąć, to serio, to po prostu ogarniemy się, co on właśnie kombinuje. Okej, czy on się wraca, czy mi się wydaje? Okej, widzę, że ewidentnie zbiera jakieś jedzenie, czyli znaczy, że nie ma jedzenia. Jeżeli nie ma jedzenia, to jeżeli byłaby dobra okazja, udałoby mi się go na pewno jakoś wyjaśnić. Dobra, mamy to, mamy to. Okej, zdjąłem jedną drabinkę i lecimy, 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 lecimy. Nie możemy po prostu gościowi odpuścić, musimy być krok za nim, krok tutaj za nim, bo jeżeli po prostu się jakoś tutaj wrobimy, no to serio, wtedy jesteśmy po prostu dalej i mamy duży przypał. Okej, dobra, jakoś teraz tędy, tędy, okej. Na studzienki to się, no nie wiem, kto nabierze, ale tak, robimy teraz o tak, cyk, cyk. Może go tutaj spróbujmy w ogóle wrzucić jakoś, bo to serio, nie byłoby najcięższym zadaniem. Więc tak, lecimy, lecimy. Okej, okej, dobra. Gość jest... Kurde, muszę zjeść, bo nie chcę stracić sprinta. Więc tak, robimy teraz o tak, taki myk. Okej, jesteśmy od tyłu i zobaczmy, którędy on poleci. Na pewno przez tą chatę, więc tak, robi... Wow, nie, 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 po prostu nie. Akurat w tym miejscu musiała być jakaś dziura w tym domku. Dobra, gdzie on teraz nawiał? Gdzie on mi teraz nawiał? Ja muszę go ewidentnie tutaj jakoś odnaleźć. Bo serio jest trochę przypał. Kurde, ja go gdzieś tutaj nie widzę. Musimy się rozejrzeć po Milionowicach. Ziomki, autentycznie nie mam pojęcia, gdzie on jest, ale to tak absolutnie zero pojęcia. Mogę sobie biegać jak głupi, a go po prostu nie znajdę, bo serio, jakoś mi nawiał. Ja chciałem skrócić sobie czas biegnięcia, a w co mnie to się wrobiłem. I o tym mówiłem właśnie, że jak się wrobimy, to będzie przypał o tyle, że nawet nas nie wyjaśni, ale po prostu nie będziemy mogli go jakoś tak łatwo zlokalizować. Więc tak, teraz musimy pobiec jakoś, nie wiem, jakieś lokalizacje takie, gdzie może być. No, myślę, że przede wszystkim jego willa jest miejscem, które musimy teraz odwiedzić i zobaczyć, czy tam Elvisoo się nie kryje. Więc tak, biegniemy, biegniemy teraz po prostu. Okej, elegancko sobie teraz przebiegamy. No i jesteśmy właśnie gdzieś tutaj w jej okolicach, ale ja go totalnie tutaj nie widzę. Czy ja serio jestem sam na serwerze? Ja jestem sam na serwerze. Czyli on gdzieś musiał po prostu wyjść i mnie... Kurde, ma farta koleś, ma farta, ale ja mu nie odpuszczę, bo ja serio, ja mam dosyć tego, że ktoś zrobił na mnie pranka i serio, ja uznałem, że ja się jak odegram, to się odegram tak, jak nikt tego nie robi. Serio, jakby zrobienie takiego ogromnego pranka jak Pennywise prank, no jest dosyć ciężkie do zrobienia, a żeby wyszedł na tyle dobrze, tym bardziej, więc ziomki, co ja chciałem powiedzieć w tym momencie, to serio, w tym momencie niech każda osoba zostawi subskrypcję na tym kanale, jeżeli oczywiście tego nie robi, byłoby mi mega miło, a jeżeli nie, no to no ja nie chciałbym, żeby kogoś Pennywise odwiedził, no serio, a wtedy słyszałem, że może odwiedzić, więc ja bym radził zostawić subskrypcję. No i cóż, myślę, że na tym filmiku byłoby to już niestety na tyle. Niestety udało się Elvisowi zwiać.
No nie jestem z tego zadowolony. W sumie to mi to zwisa, dynda i powiewa, ale jednak wolałbym, żeby on tutaj jeszcze był uwięziony przez jakiś czas, żeby zrozumiał, że nie opłaca się robić pranków na Agentixie, jak się w końcu by dowiedział, że no w sumie to ja robię na nim tego pranka. Więc tak, ziomki, pamiętajcie o tym, subskrypcja to podstawa, do tego jeszcze bardzo, bardzo wam polecam zostawić też followa na moim Instagramie, jest oczywiście link w opisie tego filmiku, więc jeżeli jeszcze nie obserwujecie, to koniecznie zaobserwujcie, bo tam się pojawi niedługo nowa fota. Serio, mega polecam. No i cóż, na tym filmiku byłoby to już na tyle. Do zobaczenia na następnym, no i cześć!